Dobra widzowie, teraz będziemy w Minecrafcie jak niszczyć bloki. No. Minecrafcie. Wszystko pokażę, jak niszczyć bloki. Na razie dam stop game'a. Chłejka to moja poducha. Poducha naprzód. Nie pokażę moich zdjęć. To pokażę. To i to. Dobra, zaczynamy. Chyba. Nie, nie widzicie mnie. Pokażę wam tyle. Dan, dan, dan. Dobra, nie jest to wyłączone. Jest wyłączone. Zaraz się widzimy. Pa! No dobra, jestem widzowie i tu jeszcze dobra, pierwsze ziemia, drugie, a to ręką wykopiemy. Bum. To szybko się tym. To nie. Tak nie. Tak nie. Tak nie. Oczywiście, że tym. To lepiej tym. To można tym. To tym. Bo szybko się niszczy. A to no tym. To tym. To tym. To tym. To tym. To tym. Raz, dwa były, ale najszybciej się to niszczy. Uwaga, uwaga. Tym. Teraz to. Też to. Kilka naraz robię. To się tak niszczy. Owca tam wypadła. Dobra, pom, pom. Trzeba to wziąć. Ja tego nie zniszczyłem.
Bum. To tak. To tak, tak, tak. Tak, tak. I to tak. To tak. To tak. To tak. To tak. A dziurę po prostu trzeba było przeskoczyć. To tak. To tak. To tak. To tak. To tak. I teraz na razie przecinek. No jesteśmy i to tak, to tak, to tak, to tak. A niszczyć. To nie można tak. Widzicie? Bo zobaczcie, jak długo. Wezmę to z ekwipunku. Na razie zacząłem. Nie musicie tracić czasu. O, teraz to tak. Ludzie, jak to wykopać? Tak. To tak po kolei. No. Po prostu też ziemią trzeba zrobić. Pum. Tarararararara. Mam ciągle ziemię. I to można tak, to trzeba tak, to trzeba tak, to tak, to trzeba tak. I teraz koniec. A TNT jeszcze. No, chwilę wezmę no, zapalniczkę. Mam zapalniczkę. Ale to można tak. To dirt tak. I ostatnie. Bedrock. Bedrock się niszczy tak. Na game modzie.
Głupi bedrock. Nie można cię zniszczyć. Powinna być zawsze tam lawa. Teraz kopiemy się tu i będziemy niszczyć bedrock. Nie lubimy bedrocka. Halo? Dziwne. Halo, nie lubimy bedrocka. Bedrocka. Dziękuję za oglądanie. Dajcie lajka. No, możecie tylko lajka albo subskrypcję. I cześć.